Władysława Buczek zebrała grupę entuzjastów śpiewania na Mieleckim Uniwersytecie i w marcu dwa tysiące dwunastego roku założyła chór, który chórem Echo nazwano. Przez te dziesięć lat pozostawiliśmy po sobie ślad w postaci osiemdziesięciu pięciu występów. Wszyscy chórzyści są słuchaczami uniwersytetu. Wiele osób śpiewa dziesięć lat. Bez względu na wiek kryją w sobie wielkie możliwości, piękne talenty i przyjaźń. Ale niektórzy odeszli już na wieczny spoczynek, ale wierzymy, że tam z góry na nas patrzą i nas wspierają. Aktualnie chór liczy trzydzieści sześć osób, dwadzieścia siedem pań i dziewięć panów. Przez tą dekadę pani Małgorzata Leśniak chórem dyryguje i dobrze się z nami czuje. Obecnie starostą chóru jest Aleksandra Ryba, przez Ewę Siembidę wspierana. Przez te lata zwiedziliśmy z chórem i śpiewaliśmy w wielu miastach. W Warszawie, Tarnobrzegu, Stalowej Woli. Byliśmy na Ukrainie też. Odwiedziliśmy także dużo ościennych miejscowości. Zakupiono nam stroje i instrument. W dwa tysiące osiemnastym roku w Oświęcimiu na przeglądzie chórów zajęliśmy trzecie miejsce. W repertuarze chóru są piosenki, pieśni liczne, ludowe, biesiadne, patriotyczne, kościelne, okolicznościowe, a także arie operetkowe. Nasz repertuar wzbogacamy własnymi utworami, które tworzą Ewa Siembida osiem i Henryk Piechocki dwadzieścia jeden. Muzykę komponuje pani Małgorzata Leśniak, a my je chętnie śpiewamy i nawet swoją wspaniałą chóralną piosenkę mamy. Chór Echo w pierwszej kolejności wzbogaca uniwersyteckie uroczystości, święta państwowe, rocznice patriotyczne. Bywamy na przeglądach, w kościele, często w Domu Pomocy Społecznej, występów wiele. Serdecznie dziękuję prezesom za opiekę, pani dyrygent za dziesięcioletnią współpracę, panu Koziołowi za akompaniament, Oli Rybie i poprzednim starostom chóru za pracę i cierpliwość.
Ewie Siembida za kronikę chóru, teksty, życzenia na każdą okazję. Henrykowi Piechockiemu za mądre teksty i naszą piosenkę. Dziękuję wszystkim członkom chóru Echo za te dziesięć lat śpiewania. Było wiele pięknych, wspólnych chwil, dla których warto żyć. Są to ludzie życzliwi, radośni, z którymi warto było przez dziesięć lat być. Odbyliśmy wiele występów, pozostało wiele przeżytych wspólnych chwil, o których byłoby dużo wspominać, no ale czasu mamy cztery minuty za te dziesięć lat śpiewania. Kończąc, życzę Wam, kochani chórzyści, dużo zdrowia, wielu sukcesów i wielu jubileuszy. Dziękuję.